Rusza wielka inwestycja drogowa w Policach. Ulica Piłsudskiego przejdzie metamorfozę. Police czeka przełomowa modernizacja infrastruktury. Powiat policki uruchomił prace projektowe nad rozbudową kluczowej ulicy Piłsudskiego na odcinku od ulicy Wojska Polskiego do ulicy Morelowej. Umowa została już podpisana. To pierwszy krok w realizacji jednej z najważniejszych inwestycji drogowych w regionie. Powstanie nowe rondo na strategicznym skrzyżowaniu ulic Asfaltowej, Dębowej i Wojska Polskiego, które znacząco poprawi płynność ruchu. Kierowcy skorzystają również z całkowicie przebudowanej nawierzchni jezdni. Nie zapomniano o pieszych i rowerzystach. Planowana jest budowa nowoczesnych chodników i ścieżek rowerowych. Inwestycja to przykład międzysamorządowej współpracy. Gmina Police wsparła projekt dotacją celową w wysokości trzystu tysięcy złotych. Realizacja prac budowlanych uzależniona jest od pozyskania dodatkowych środków zewnętrznych. Projekt wpisuje się w program przebudowy dróg powiatowych na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego.